Siemka, witamy w kolejnym odcinku Zagrajmy w Amnezję The Dark Descent.
Siemanko, z tej strony Mati.
No przed chwilą pamiętacie, jak tutaj był ten człowiek? Ja teraz wróciłem, zauważyłem, że go nie ma. Dziwne, co nie?
Ale na serio?
Tak, on był tu przecież.
Ale...
Zanim zaczęliśmy nagrywać.
Faktycznie, faktycznie.
Jeszcze może pamiętacie z poprzedniego odcinku.
Jeszcze przed nami...
Cóż, idziemy tutaj?
Było, było coś takiego.
Prosto.
Tak.
Cóż, mogą się pojawić.
Zagadkowa ta gra jest i to bardzo.
Tak, tutaj, gdzie tu światło takie było.
Kolejne.
Retrospekcja.
The cradle is ready. Good.
You... You're a man! How can you partake in this?
Is he all right?
He is one of the wicked. Don't pay his lies any attention.
Tam idzie.
I'm not a bad man! It was an accident! He set a man on fire. It wasn't my fault! Why won't anyone listen?
That's horrible.
Of course. We are dealing with monsters here.
Jesień średniowiecza.
Hmm.
Oczywiście. Jakieś łoże niszczenia, czy czegoś tam.
No.
No, please! Do anything! Whatever you want!
O. Chyba, jeżeli się nie mylę. Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć. Łączymy?
A, gdzie tutaj?
Nie wiem. Aha.
Trzeba kleju. <laughs> Kropelka. Bardzo zagadkowe.
O.
O! Ja wiem, co to jest.
O.
Oj, to jest chyba coś tam młodzież. <laughs> No nie wiem dokładnie. To jest jakaś tam...
A, to straszna metoda.
Co to w ogóle jest?
Nabijali go na to.
Nie chcę wiedzieć, w co go nabijali.
No.
O! Wyczerpaliśmy. Oszczędzajmy. <laughs> Nie no, żart, koniec gry, oszczędzajmy, nie?
No. To by było dobre.
Sprawdź wszystko. Tak nazbieraliśmy tych krzesiw. To głowa boli.
Dobra, idziemy.
Sugerując się tym, my tylko lampy używaliśmy. My tylko lampy naftowej. Znaczy, no, lampy naftowej używaliśmy. Tyle z tego.
Lampa.
Wychodzimy stąd. Cień się zbliżył.
E, gdzie jeszcze? Tu byliśmy.
Zgaś światło.
Tu byliśmy?
Czekaj, byliśmy. To tak telepie wszystko. Sprawdź tam górę.
Nie idziemy. Tu byliśmy, czekaj.
No wejdź na tą górę tam jeszcze. Nie ma tego ciała dalej.
Idziemy na górę?
No.
O ludzie, weźcie te dźwięki. Mówię, żeby w to grać bez dźwięku.
Brązowe dźwięki.
O, różowe.
Ta gra jest jednym słowem przesrana dla ludzi o mocnych nerwach. Uuu.
Ehe, dobre, dobre.
Spoko.
Już go ktoś zdążył przemalować albo podmienić, no. Dobra, wszystkie odwiedziliśmy pomieszczenia, wszystkie.
To wszystkie, sprawdziliśmy wszystko.
To wracamy y, tutaj, nie? Tutaj.
Teraz idziemy tak.
Tak.
Export desktop. Patrz ile F P S widać.
No. Teraz to jakoś może połączymy, jeżeli coś jeszcze tam wykorzystamy dobrego.
Jesteśmy w dwudziestu. Tak, dwadzieścia pięć F P S. Dobry wynik.
Przy takich warunkach strachu. Dobra.
Byliśmy w, w Syfowie. Welcome to Syfowie.
Z wiadrem smoły.
Idziemy do Agrippy.
Odpowiednie miejsce do użycia smoły. Może Gripa nam coś podpowie.
Chyba tak.
I see that all the orb pieces you need.
Tak.
I know I have no right to ask anything of you. But if you could find it in your heart to gather the ingredients for Vire's tonic before attempting to mend the orb, there might still be a chance for you to save me.
Składnik eliksir.
Please, my fate is in your hands.
Chyba,
No, on nie powiedział, jak to połączyć, gdzie.
chyba go posrało. <laughs> Ja już wiem.
Jakoś tu to.
Trzeba notatki sprawdzić. Nie tutaj.
Aha.
Trzeba sprawdzić notatki. Znaczy się, ludzie, sprawdźmy zadania.
No.
Potrzebuję.
Tonik.
No, jedna notatek. Ma, ma informację. Wskazówki. Dobra, Johnny.
Zniszczona kula? Nie wiem, może to.
Channels? Co to ma być? E, gdzie to ma być?
Karmić go tonikiem z paraliżem i tam ten. Trujące grzyby. Prezbiterium to już wzięliśmy.
Tak, już znaleźliśmy. Nie, można było odrębnie z krwi ludzkiej swojej potrzeby ilości, aby poprawić wykorzystać zdobycie to już nie wydaje mi się jak nic w świecie.
Krew już mamy. I grzy- tego co mamy też z grzyba. Trzeba to połączyć.
Jaki wodni mieszkańcy? Świetnie.
Dobra. Połączymy jakoś może.
Może, ale gdzie?
No to tutaj spróbuj tą krew z tym.
I see that all the orb pieces you
Light up i tu masz krew gdzieś. Połączyć nie wiem z czym. Nie możesz zostać oczyszczona. Gdzie ją oczyścić?
I know I have no right to ask anything of you.
No to dawaj pigułę.
But if you could find it in your heart,
Dobra, to co, idziemy tutaj, nie?
No może znajdziemy jakieś wskazówki, jak to oczyścić.
Tą krew.
Ojej. Samo się poruszyło. Chora gra, naprawdę. Chora bardzo gra. Jak najszybciej chcę ją przejść.
Jakbyśmy wiedzieli, jak to po oczyścić tą krew.
Ja tą grę jak najszybciej chcę przejść.
Wziąć witerium.
Przecież byliśmy już w Witerium. A nie wiem, fosfor to jest. Koniec. Ciężka gra, ciężka. No naprawdę się ogólnie nie, że ciężka do przejścia, tylko ostra.
No.
Ej, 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 ej.
Dobra, idź. Nie ma czasu.
Sorry bardzo. What the fuck?
Ile ich tu jest?
Ile, ile ich tu jest?
Ile ich tu jest?
Co to miało być?
Dwa albo trzy.
What the fuck? Co to miało być?
Hm.
Śpi. Co to w ogóle jest?
I nie mam spać, to gry nie przejdę wtedy.
Śpi. Co, co? Śpi, śpi. Co to było w ogóle? Ile ich tam było?
Nie wiem, cała armia.
Co to było? Ej, co? Ciągną nas gdzieś.
To może było tak specjalnie.
Niemożliwe. No co, koniec gry?
<laughs>
Jaki... I stąd? No fajnie.
Uwięzili nas.
No, uwięziły nas gryzonie. Czyli tym razem nas nie zabili. Świetnie.
Może jakoś uciekniemy.
You have me worried. Quite frankly, I'm not sure what to do with you.
No co do nas gada?
No.
I hold no grudge against you, Daniel.
Chyba ten. Ten, co chce uciec.
We are so very much the same, you and I.
Nie wiem, jak się nazywa. O.
Did you really drink from the amnesia mixture?
Wypuśćcie nas.
It does explain so much of your behavior.
A, nawalamy.
You never did finish what you set out to do. You talked
E, e, e.
Znajdę tą drogę. Może to
Ciekawe.
how you would face the orb's
jest jakieś wyjście gdzieś.
No, ciekawe gdzie.
shadow and save our work, and me. I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait here and stop the shadow.
Aha.
Thank you, friend.
Ciekawe, jak my będziemy uciekać.
No i co, mam dubać ścianie? <laughs>
No. No prędko, weź.
No, będę dubał. Młotkujemy.
Ręką. Hm. Hm, jeszcze można go podnieść, weźmie się przyda.
O, jakiś kształt. <laughs> No i co?
<laughs>
Wydubałem?
I co dalej?
Na pewno przez to przejdę.
Tam coś można było chwycić. Hm.
O.
Ho, ho, ho. Fajnie, pół ściany rozłupałem gołymi rękami.
A, a strażnika nie ma, co nie?
No właśnie.
Poszedł sobie.
No, wygadałeś. Mimo to jak pół ściany rozłupać rękami. E.
A. Dobra, wiesz.
Zapomniałem, że trzeba odkopać się. No. Brawo, to jesteśmy już tutaj. Czyli co?
Wychodzimy.
Ha! Sprytna ta gra jest.
Tylko uważaj na potwory.
Dobra, wszystko wziąłem. Mi się to wydaje, że się w tych wiaderkach coś może być.
No, wszystko.
No to tak, wszystko to wszystko. No to idziemy.
Idziemy.
Do widzenia. Potwór znowu nas zaatakuje, nas zamknie. Bardzo byśmy się ucieszyli. O kurde. No idzie. Czekaj, tu na końcówce pewnie coś będzie, nie?
Hm. No.
Znając życie. O nie, czekaj, wyciągamy. Co tu może być?
Może coś powie.
Świetnie.
Pręt.
Ja wiem, co to wyszło. No i co? Tyle?
A pręt? Hm.
No.
No nie wiem.
O kurde, co tu się działo? Notatka? Zarazem przeczytamy sobie.
No.
No. Oliwa. Świetnie, oliw też mamy dużo. No to co, czytamy, nie?
Tak.
No, przeczytacie sobie oczywiście. O. No.
Dobra, dobra.
Dobra, tyle.
Idziemy.
Wszystko wzięliśmy.
Tak.
Wszystko sprawdzamy oczywiście. Bo lampa daje tutaj jasność. O, syf robak.
Jakie wielkie.
O kurde. Eee, po co ja tu wchodziłem? Uuu. Wow. To co, da Daniel się ten? Bił? On się bić umie?
Hm.
Dobra.
Może coś trzeba zrobić. O, a może coś z tym ciałem trzeba zrobić.
O, mi to mówisz.
Hm.
Mi to mówisz.
Próbuj coś na nim użyć.
Włocha.
Pręta na przykład.
Włochate ciało.
Hm.
Obrośnięta małpa. A, e, oczywiście.
Aha.
Wbijemy mu kość do mózgu. Ja yeah, wiem, co trzeba zrobić. Nie mamy piły?
Mhm.
Szkoda. No i co, no i co?
Da się chwycić. Ale coś innego się da uchwycić.
Zboczone to jest.
Wiesz co?
Zboczone to jest.
No, może trzeba. Spróbuj.
A może nie, bo nie ma siły. No i co to ma być? No chwyciłem, patrz. Nie da się.
Ale nie to. <laughs>
No, na pewno, na pewno. Już już chciał już.
Um,
Tutaj pewnie też coś jest. A nie! Patrzcie, wiaderko mam. Niszczą tutaj, nie wiadomo co. Okej. O, <laughs> mamy tego sporo coś, co?
no.
Teraz sobie możemy odpalać. Co chcecie, żebyśmy odpalili? Odpalmy coś dla was. Jest sto dwadzieścia dwa krzesiwa.
Hmm.
I dziesięć tych mieszanek zdrowia. cztery pojemniczki z oliwą. I inne tego typu syfy. O kurde. Butelka. Nie, winiacza.
Hmm.
Rozwalona.
O, wiadro mogłeś do liny przyczepić.
O, klucz.
Klucz.
O. <laughs> Chyba wiem, co zrobić.
No.
Okej. To więc...
Wiadro przyczep sobie do liny.
No właśnie. Okej. Co, wodę bierzemy? A tu nagle jakiś potwór w niej siedzi.
No. Hmm.
No to będzie chyba Waldiw, nie? <laughs> Piwo dawaj.
No.
No, co jest?
Jezus. Ciekawe, po co to wiadro wody.
Podniosłeś wiadro wody z grzybem. Jak to po co? Żeby do rury se wlać, nie?
Aha.
Hehehe. Znam te motywy. To nie pierwszy raz było.
Hmm.
A wiadro się też by nam przydało chyba, nie? No i...
No, ale się nie da zabrać.
No to co? Chcecie wiedzieć, co czai się za tymi drzwiami? Jesteście tego bardzo ciekawi?
To oglądajcie następny odcinek.
Właśnie, trzymajcie się.
Na razie.